Hej wszystkim, z tej strony Alexxis Ola i dzisiaj zgodnie z waszymi licznymi prośbami pod moim filmem o zawartości mojej torebki do szkoły nagrywam dla was film o mojej kolekcji torebek i plecaków do szkoły. Myślałam, że pokażę wam dzisiaj ogólnie moje wszystkie torebki, ale jak zaczęłam je wyciągać do tego filmu, to okazało się, że mam strasznie dużo właśnie torebek i plecaków do szkoły, nawet nie wiem skąd, a nawet znalazłam historyczne plecaki i torebki z moich szkolnych początków, także dzisiaj najpierw opowiem wam taką moją historię szkolną, pokażę wam moje stare plecaki, jaka kiedyś panowała moda, dlaczego też takie wybierałam, a dlaczego niektóre wybrałam przez pomyłkę. Następnie na podstawie własnego doświadczenia doradzę wam, gdzie wam polecam kupować torebki czy plecaki oraz czy torebkę, czy plecak, a może i to, i to. A na końcu pokażę wam kolekcję moich torebek i plecaków aktualną, te, które nosiłam ja do szkoły lub noszę je teraz, kiedy mam po prostu więcej rzeczy, bo tak po liceum nadal czasami zdarza mi się gdzieś tam nosić książki lub na przykład komputer. Wtedy potrzebuję jakiejś torby czy plecaka takiego gabarytu jak do szkoły, bądź po prostu gdzieś w podróż zabieram ze sobą jakiś plecak. Także może uda wam się mnie namówić na pokazanie wam kiedyś kolekcji moich takich tych mniejszych, codziennych miejskich torebek, ale dzisiaj zajmiemy się tą tematyką szkolną. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to serdecznie Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału poprzez przycisk poniżej, a także zapraszam Was na mojego Instagrama, ponieważ tam, obserwując moje Instastory codziennie, możecie zdobywać przedpremierowe linki i oglądać moje filmy jako pierwsi przed wszystkimi, także tam Was odsyłam, a my przechodzimy do torebek i plecaków. Tak jak wspomniałam, zaczniemy sobie od mojej torebkowo-plecakowej historii, więc ja idąc do pierwszej klasy szkoły podstawowej dwanaście lat temu, miałam jakieś takie dofinansowanie, moja szkoła brała udział w takim programie, że wszyscy i dziewczynki, i chłopcy dostawaliśmy taki szkolny zestaw, taką szkolną wyprawkę właśnie od szkoły, to znając życie szło od Unii Europejskiej. I był to taki typowy tornister, wiecie, taki prostokątny, z jakimiś tam laleczkami, mieliśmy w środku jakieś piórniki, kredki, jakby wszystko było sygnowane y, tym Girls. Uwielbiałam ten tornister, ponieważ on świetnie mieścił te takie duże, ale też cienkie książki, te podręczniki, które ma się w pierwszej klasie do nauki pisania. I wiecie, nosi się wtedy nożyczki, klej, taśmy, mnóstwo takich pierdół i ten plecak super to mieścił. Niestety e, po zakończonej pierwszej klasie szkoły podstawowej zostawiłam w nim mleko. Pewnie właśnie moi starsi widzowie, którzy są mniej więcej w moim wieku, pamiętają, że w szkole dostawało się mleko. Możecie dać mi znać, jeżeli jesteście młodsi bądź macie młodsze rodzeństwo, czy nadal w szkołach dostaje się mleko, ale my dostawaliśmy marchewki, jabłka i właśnie mleko. Pamiętam, że wszyscy się rzucali na mleko czekoladowe, a ja nigdy go nie lubiłam i piłam y, zwykłe, no ale właśnie jedno z tych mlek zostało w moim tornistrze na wakacje. No i wiecie, co się dzieje z takim mlekiem w takim małym kartoniku, w takim małym zamkniętym tornistrze. Skisło i wybuchło. Potem, szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy miałam jeszcze jakiś plecak, czy ten, który wam właśnie teraz pokażę, był Moim następnym, otóż musicie wiedzieć, że kiedy ja chodziłam do szkoły podstawowej, panowała moda na, uwaga, plecaki na kółkach. I wszystkie moje koleżanki miały taki plecak na kółkach i mi oczywiście też się marzyło. Oczywiście jest to świetne rozwiązanie pod względem pleców. On oczywiście też mógł być zakładany na plecy, tutaj się odpinało te e, takie, wiecie, ramiona, ale ogólnie zamysł był taki, żeby ten plecak ciągać. Oczywiście było to świetne odciążenie dla pleców. Ja ważąca w pierwszej klasie osiemnaście kilo, na plecach pewnie z tych kilo sześć, więc jedna trzecia mojego ciężaru, więc w moim y, drobnym przypadku ten plecak na kółkach byłby świetny. No i wybrany przeze mnie na Allegro plecak w kolorze ecru zamówiłam i on do mnie przyszedł. Tylko że przyszedł szary, a nie w kolorze ecru. No i pamiętam, że nie podobał mi się on już od pierwszego dnia, ale no rodzice kupili mi plecak, ja nie byłam rozpieszczana, miałam w nim chodzić, aż mi się nie zepsuje. Więc z takim pięknym plecaczkiem, a właściwie walizką, popylałam sobie do szkoły. On miał oczywiście kółka, tu miał rączkę, za którą go ciągałam, no i był strasznie brzydki. Ja nadal <laughs> uważam, że on jest brzydki i przykleiłam sobie tutaj jakiegoś takiego brokatowego motylka. Potem wybłagałam rodziców o nowy plecak, który był naprawdę porządny i mam go do, go do teraz. Kupowałam go w jakimś zwykłym sklepie sportowym w mieście. Był on bardzo dobry dla mojego młodego kręgosłupa, ponieważ ma on takie, wiecie, te wszystkie usztywnienia na plecach i tak dalej. On był naprawdę porządny. Widzę, że tutaj te kieszonki na picie ma niestety przerwane, bo ja go nosiłam przez, wydaje mi się, że większość podstawówki, tak gdzieś od czwartej klasy i pamiętam, że nawet w pierwszej gimnazjum, jeszcze jak, zaraz wam pokażę, jaki plecak miałam potem i czasami mi się w tamtym wszystko nie mieściło, to brałam ten. I tylko nie wiem, czemu tu mi się kiedyś rozlał jakiś atrament. Jakoś pod koniec podstawówki, jeżdżąc z rodzicami na ferie do Austrii, zachciałam mieć swoją pierwszą, słuchajcie, poważną torebkę i kupiłam sobie biało-czarną torebkę z jednym nawet czerwonym napisem Austria. Kiedyś te torebki można było dostać wszędzie na świecie i to były takie pamiątki i chciałam sobie taką torebkę przywieźć z każdego kraju. Skończyło się tylko na Austrii, ale pamiętam, że to była torebka, z którą chodziłam do szkoły muzycznej. Niestety na szkołę się okazała niezbyt fajna. W sensie, wiecie, to jest taki, o, zapinany worek, ponieważ no jednak w tych młodszych klasach ma się dużo przedmiotów i po prostu chcąc nie chcąc nosi się dużo rzeczy. Dlatego odpowiadając na pytanie, czy ja polecam plecak czy torebkę w szkole podstawowej, czy nawet w gimnazjum, szczerze mówiąc, zdecydowanie plecak, bo po prostu tych przedmiotów jest dużo. Ja torebkę zaczęłam nosić wtedy, kiedy po prostu mój plecak był lekki i zaczęłam mieć dużo wolnego miejsca. Tak, uważam, że nie ma sensu na siłę wpychać do torebki wszystko, kiedy wszystko się tutaj z pewnością nie zmieści i nie ma co też sobie przeciążać kręgosłupa na jedną ze stron w tak młodym wieku, także torebka została na pamiątkę. I to tyle z mojego archiwum i mojej małej plecakowej historii. To jest to, co mi zostało tam gdzieś tam z moich dziecięcych lat. Zanim pokażę Wam moją aktualną kolekcję plecaków i torebek, to tak jak Wam wspomniałam, chciałabym Wam zdradzić taki mały trik, gdzie i jak kupować na przykład swoje torebki i plecaki, ale możecie ten trik wykorzystać tak naprawdę do każdego sklepu, ponieważ właśnie chciałabym Wam polecić stronę Tipli, na której znajduje się Praktycznie każdy sklep, o który ja mogę pomyśleć. I to jest właśnie strona Tipli, o której Wam mówiłam. Mówiłam Wam już o niej też jakiś e, czas temu i wiem, że wiele z Was e, z mojego polecenia właśnie już tutaj z Tipli korzysta, ale dla tych z Was, którzy pierwszy raz słyszą, już Wam mówię, jak to działa. Strona Tipli polega na cashbacku. Czym jest cashback? Wchodzicie na stronę, tworzycie tutaj swoje konto, rejestrujecie się i po prostu robicie zakupy w dowolnym sklepie. Tutaj, tak jak widzicie, mamy wszystko, jest nawet pyszne kropka p l, jest o Zalando, na przykład AliExpress i sklepy zagraniczne, noclegi i podróże, ja z tego bardzo często korzystam, moda, czyli tutaj na przykład o macie Nike'a, tu są na przykład też plecaki, <laughs> Allegro, jeżeli chcecie plecak na kółkach. Są też kategorie uroda i zdrowie, elektronika, dom, ogród dla zwierząt i tak dalej, także nie tylko do zakupów teraz back to school możecie to wykorzystać. Ja na przykład teraz korzystam bardziej, jeżeli chodzi o takie zakupy przeprowadzkowe, ale no możecie tutaj tak naprawdę kupować wszystko i znajdziecie tu wszystkie sklepy. I strona Tipli po prostu współpracuje z tymi sklepami, także wchodzicie sobie po prostu na dowolną stronę dowolnego sklepu przez Tipli, dzięki czemu dostajecie cashback, czyli kupując potem na swoje konto na stronie Tipli dostaniecie zwrot jakiejś części pieniędzy, jakiegoś procenta. Tutaj macie właśnie, jak to działa. I zostawiam Wam też linka w opisie i właśnie rejestrując się na stronie Tipli przez mój link, potem jak będziecie sobie robić zakupy, to na start dostajecie już piętnaście złotych w gratisie, czyli na przykład jak ze swoich jakichś zakupów dostaniecie, nie wiem, dziesięć złotych cashbacku, to ode mnie dostaniecie już piętnaście złotych na start, czyli już łącznie do wypłaty potem będziecie mieli dwadzieścia pięć złotych. No i tak robiąc zakupy sobie zbieracie te kwoty i potem sobie je wypłacacie i macie zaoszczędzone pieniążki. No, także mam nadzieję, że teraz Wasze wszelkie zakupy, czy to plecakowe, czy też nieplecakowe, będą łatwe, proste i przyjemne, a przede wszystkim tańsze. Tak jak wspomniałam, link do rejestracji zostawię Wam w opisie, tam też znajdziecie więcej informacji. A teraz przechodzimy do moich torebek i plecaków. Tu już jeden widać, ups, spoiler. Więc y, w gimnazjum jak miałam ten różowy plecak, który Wam pokazywałam na początku, potem wybłagałam rodziców o plecak Vansa, ponieważ wtedy, tak jak była moda na plecaki na kółkach, potem była moda na plecaki z Vansa. I ja właśnie taki plecak z Vansa sobie zamówiłam też gdzieś przez, nie wiem, Zalando chyba, z tego co pamiętam. I słuchajcie, on był super, jest śliczny, jest taki typowy gimnazjalny, jak na niego patrzę, to widzę po prostu siebie w gimnazjum. Jego jakość też była w porządku, trochę jest poprzecierany i no jakby uważam, że nadal gdybym chciała, mogłabym z nim chodzić i może kiedyś na jakiś wyjazd mi się przyda. No ja teraz za bardzo z plecaków nie korzystam, ale on był okej. Te plecaki nie są usztywniane, więc teoretycznie nie, no nie są jakby dobre do zbyt dużych ciężarów, ale wiecie, ja byłam takim typowym gimbem, który nosił ten plecak taki, wiecie, rozciągnięty na połowie tyłka i w środku miała wpakowane milion rzeczy. Ogólnie ja te plecaki z Vansa polecam. Może nie do końca, jeżeli chodzi o szkołę i jeżeli chodzi o takie duże ciężary. Niestety ten plecak nie był aż taki super pojemny i w dniu, kiedy w gimnazjum miałam bardzo dużo lekcji, potrzebowałam czegoś bardziej pojemnego.
I wtedy zdecydowałam się na plecak z Adidasa, taki czarny, bardzo porządny. On również tutaj za bardzo nie miał żadnych usztywnień na plecach, ale już tutaj na ramionach gąbeczki miał, więc już on był bardziej taki ciężaro-friendly. Miał również, ma taką jedną dużą kieszeń, również z przegródką i taką małą kieszonkę już bez żadnych dodatkowych udziwniaczy w środku. Był spoko, jest spoko, nadal jest w super stanie, czarny, klasyczny, także no, wydaje mi się, że jeżeli kiedykolwiek wróci mi ochota na noszenie plecaków, to potem z pewnością sięgnę, ponieważ to jest taki klasyk, który niezależnie od wieku każdemu pasuje. Ja zawsze lubiłam czarny, jak widać, także... Natomiast w tym momencie, jeżeli miałabym kupować sobie plecak, to myślę, że byłby to plecak w tym stylu. Ja właśnie taki mam i jest on z Kazar Studio, to jest taki plecak typu Kanken i bardzo mi się podoba to, jak te plecaki wyglądają. Ogólnie jak mam go na sobie, to yy, często dostaję komplementy i właśnie parę razy nawet go ze sobą w liceum miałam i wszyscy się dziwili, what? Ola z plecakiem? No tak, zdarzyło się parę razy. On też nie ma żadnych usztywnień, ma takie dość cienkie ramionczka, więc to według mnie również jest taki bardziej jakby ozdobny plecak. On się nie nada na taki, do takich dużych ciężarów. Ja wiem, że takie rzeczy wyglądają najfajniej, ale uważam, że jeżeli nosicie takie duże ciężary, jeżeli nie macie samych rozszerzonych przedmiotów, tylko macie, wiecie, jeszcze jakieś plastyki i tak dalej, to warto jednak zainwestować w coś usztywnianego na plecach. Ten plecak ma tutaj po bokach dwie takie zapinane kieszonki, więc spoko, bo można wsadzić i picie, i zostawić ją otwartą, bądź zamknąć z jakimś ekwipunkiem w środku. Tutaj też po środku ma taką kieszonkę, nie wiem, dla mnie to by było pewnie na śniadanko, i dużą kieszonkę, która tutaj dodatkowo ma taką właśnie przegródkę na laptopa i jeszcze tutaj taką małą zapinaną kieszonkę, także jest mega funkcjonalny. Mi w tych wszystkich plecakach vansowych, adidasowych zawsze brakowało kieszonek, żeby nie musieć po całym plecaku szukać i grzebać po jakieś małe rzeczy, także tutaj na pewno nic Wam się nie zgubi i na wszystko znajdzie się miejsce. Wam tutaj pokazuję już całą moją kolekcję plecaków i takich większych toreb, to jeszcze Wam pokażę taki plecak, który ostatnio dostałam od Benefitu. On jest biały, więc z pewnością na lata szkolne, kiedy rzucało się plecakiem po korytarzu, by się nie e, sprawdził, <laughs> ale teraz, kiedy jestem już duża, to myślę, że na jakiś wyjazd czy gdziekolwiek ze mną pojedzie, to jest taki e, biały plecak z dość przerażającą twarzą i z napisem Brow Contact Before Eye Contact. I tutaj również ma taką małą kieszonkę, jedną zwykłą dużą kieszeń. Piękno tkwi w prostocie, bardzo mi się on podoba. Jeszcze go na sobie nie miałam, ale mam nadzieję, że niedługo będę miała okazję. W filmie o tym, co jest w mojej torebce, mówiłam Wam, że jestem ogromną fanką czarnych torebek i to prawda, zaraz przejdziemy do ich kolekcji, ale właśnie tutaj też Wam pokażę tą jedną taką moją niestandardową torebkę. Ona jest również z Kazar Studio, miałam również taką y, żółtą. Ona jest taka dosyć nietypowa, ale według mnie super właśnie wygląda do szkoły, zwłaszcza jak się ubieracie na biało, czarno, szaro, w, w takich klasycznych kolorach jak na przykład ja, to ona super przełamywała stylizację. Ona jest taka półprzeźroczysta, więc wszelkie jakieś skarby można sobie schować w środku do takiej małej y, kosmetyczki. Jak to Wam się spodobało, jak ją nazwałam, pierdolnik na wszystko pozostałe. Jest też do niej dołączony taki dłuższy pasek, że jak coś możecie sobie tą torebeczkę małą nosić nawet osobno na jakieś takie pierdoły, jak potrzebujecie mieć przy sobie. A teraz przejdźmy do mojego ulubionego, czyli do oh, czarnych torebek. Ogólnie tak jak przez moje życie przetoczyło się wiele plecaków, yy, na przykład na kółkach w szkole podstawowej, tak w okresie licealnym przez moje życie przetoczyło się dużo torebek yy, czarnych. Moje ulubione zawsze były z Mango albo z H and M-u. I jeżeli chcecie kupować yy, torebki stacjonarnie, to właśnie tam Wam polecam. Pierwsza tore- torebka wygląda tak i to jest właśnie torebka z Kazar Studio i to nie całkiem, bo tutaj widzicie, mam doczepione takie coś i to właśnie było przy torebce z H and M-u. To jest taka mała y, kieszonka dopinana do torebki i ja w tym właśnie na przykład nosiłam klucze, przez co idąc do szkoły szybko przy szafce mogłam je wyjąć. One sobie tutaj mi zawsze y, wisiały, mogłam to sobie w razie czego włożyć tutaj, bo tutaj też jest taka kieszonka, gdzie zawsze miałam jakiś, nie wiem, długopis. I właśnie tak prezentowały się zawsze moje ulubione torebki w, gdzieś tam już pod koniec gimnazjum i w liceum, czyli no nie wiem, no taki kształt, musicie sobie zobaczyć, czyli taki, zapomniałam jaki to kształt, trapezowaty, o taki trapezowaty kształt z takimi półdługimi uszami. Mnie zawsze to denerwowało, jak torebki mają na przykład krótkie uszy i ten długi pasek, bo i tak, i tak było mi niewygodnie i najlepsze są takie uszy, bo dobrze się to niesie i w ręce, i na ramieniu, i właśnie taki model torebek ja najbardziej lubiłam. I tutaj w środku mamy jedną zwykłą, dużą kieszeń, nic więcej tu nie ma, co też jakby jest spoko, bo mam tą małą kieszonkę, w razie czego i akurat w tym przypadku myślę, że te małe kieszonki zabierałyby miejsca. To jest torebka, w której mi się mieściło zawsze wszystko i najchętniej z nią do szkoły w liceum chodziłam. Kolejna torebka była trochę mniejsza, ją nosiłam w takie dni, kiedy dosłownie nie miałam w niej nic. Na przykład miałam mało lekcji i nie miałam jedzenia, więc miałam tylko kartki, jakąś książkę do matmy i tak dalej. I ona również miała takie półdługie uszy, więc super się nosiła czy na ręce, czy na ramieniu. Ona też jest z Kazar Studio i ona jest naprawdę malutka. O, zobaczcie, tak się prezentuje, ale na takie luźniejsze dni szkolne była naprawdę idealna. Tutaj miała takie kółeczko ozdobne, także jak coś, to sobie tą kieszonkę z tej torebki z H and M-u mogłam też tu przepiąć. I tutaj ma w środku jedną kieszeń zamykaną na zamek. I jeszcze jakby ta kieszeń się tak odpina, że ona jest jakby taką środkową i tu jeszcze po bokach są takie dwie zapinane na taki zwykły zatrzask, więc też można było sobie tutaj posegregować tą niewielką ilość rzeczy, jeżeli taką danego dnia miałam. I mam jeszcze właśnie jedną z Kazar Studio, którą, słuchajcie, nawet jeszcze nie nosiłam. Mam ją właśnie od roku, ale nie miałam jeszcze okazji jej nosić. Ona jest nówka sztuka, bo po prostu jest ogromna. Zobaczcie, również tutaj ma te takie półdługie uszy, o których Wam wspominałam, no i ona naprawdę <laughs> jest ogromna, więc ją bym nosiła, gdybym na przykład ćwiczyła na W F-ie, albo bym gdzieś szła po szkole spać do koleżanki i bym po prostu miała super dużo rzeczy do szkoły. Lub jeżeli bym się właśnie uparła na noszenie torebki przed liceum, kiedy macie jeszcze dużo przedmiotów, to tutaj naprawdę byście pomieścili wszystko, tylko szkoda kręgosłupa, ponieważ ona, widzicie, ma tu dużą przegródkę, tu dużą przegródkę i po środku ma jeszcze tak samo dużą zapinaną yy, na zamek. Także tutaj do środka naprawdę byście zmieścili wszystko. No ja jeszcze nie miałam okazji nawet jej nosić, jest nowa, bo po prostu jest tak ogromna, ale wiem, że są dziewczyny, które lubią mieć tak wielkie torebki, ponieważ noszą na przykład tak dużo rzeczy jak ja, a chcą, żeby im się torebka zapinała, mi to nie przeszkadzało i wtedy taka torebka jest super. I na koniec jeden mały fail, czyli jeden model torebki, który Wam nie polecam. On jest chyba z Mango, ale sobie głowy nie dam uciąć. A nie, ona jest z Aldo. A, kiedyś też kochałam torebki z Aldo. Nie, albo chyba nie jest z Aldo, ona jest chyba z Mango, ale po prostu ten wisiorek mam przypięty od torebki z Mango i to jest właśnie model torebek, który Wam nie polecam do szkoły, czyli torebki na takie krótkie uszy, ponieważ to jest torebka, którą jedynie możecie nosić w ręce, bądź tak ona sobie na ramieniu nie wygląda dobrze, wygląda, jakbyście próbowały obrabować bank. I to jest torebka na takim długim, cienkim pasku. Do szkoły niestety nosimy zbyt duży ciężar, żeby to dźwigać na tak cienkim pasku na ramieniu. On się wrzyna, on jest niewygodny, nie wygląda dobrze. Ta torebka, zobaczcie, ona też ma taki kształt kuferka. No jest ładna i jest ładna, kiedy nosicie ją w ręce, ale rzeczywistość jest taka, że nie chciało mi się jej przez cały dzień nosić w ręce, o ile pomiędzy klasami spoko, to idąc ze szkoły do, na, na przykład na autobus czy na jakieś korki, było mi po prostu już z nią ciężko. Chociaż też pamiętam, że właśnie dopóki nie odkryłam swojej miłości do torebek z długimi uszami, to sporo, sporo z nią chodziłam, bo była naprawdę pojemna. I słuchajcie, to tyle. Tak prezentuje się moja kolekcja torebek i plecaków do szkoły. Dajcie znać, czy ten film okazał się przydatny, która z moich torebek podobała Wam się najbardziej i dajcie mi przede wszystkim znać, co Wy do szkoły preferujecie, plecak czy torebkę, jeżeli tak, to jaką. Czekam na Was w komentarzach i serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego filmu i poświęcony czas. Proszę, zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten film Wam się spodobał i zasubskrybujcie mój kanał. Ja czekam na Was jak zawsze na Instagramie i na TikToku najprędzej, ale nowe filmy też już niebawem, także koniecznie subskrybujcie i do zobaczenia już bardzo, bardzo niedługo. Buziaki. Pa!